Cześć, witam Was. Prosiło mnie kilka osób, żebym nagrał filmik o swoich kolekcjonerskich roślinach. Już jeden nagrałem, ale dziś dostrzegłem pewien chaos w tym filmie. Konkretnie nagrałem film o wszystkim po trochu. A dziś chciałem Wam pokazać moje kolekcjonerskie syngonia. Mam ich kilkanaście, chyba około 20. Dokładnie, szczerze powiedziawszy, nie policzyłem. Dziś będzie okazja. Chciałem ja Wam wszystkim pokazać. A w kolejnych filmikach pokażę moje filki, monstery i inne ciekawostki. Ale ponieważ jest tego sporo, a za chwileczkę wszyscy wyprowadzamy się już do ogrodów, bo już będzie czas najwyższy ku temu, po 15 maja, więc jest ostatnia chwilka na pociechę, że tak powiem, i pokazanie roślin kolekcjonerskich. Zatem do rzeczy. Pierwsze syngonium to jest syngonium wentlandi. Bardzo ładne, ono ma takie welwetowe w dotyku liście. Bardzo ładnie się prezentuje, to jest młoda sadzonka. Niedawno ją kupiłem. Bardzo ładne. Zresztą <laughs> bardzo ładne, będę się powtarzał, bo bardzo ładne to są wszystkie. Za chwilkę pokażę kolejne. To jest jedno z bardziej popularnych, Syngonium mojito. Ono w tej chwili nie jest takie okazałe, było dużo ładniejsze, ale ja je akurat niedawno ciąłem, jak widzicie, miejsce cięcia jest tutaj. Już się ładnie zagęszcza. Generalnie syngonia powinno się ciąć i to dość mocno, z uwagi na to, żeby miały ładny pokrój roślin, żeby roślinka miała taki ładny pokrój, bo jak nie będziemy cięli, to niestety się wyciągnie strasznie, będziemy musieli dać mu palik i będzie się pył po paliku. W momencie, gdy zaczynamy je ciąć, wypuszcza u nasady liści kolejne pędy i roślinka ładnie się zagęszcza. To jest Syngonium mojito. Kolejne z bardziej popularnych Syngonium emerld gem z białą wariegacją, również cięte niedawno, 2-3 tygodnie temu. Proszę zobaczyć, już puściło nowy liść i puszcza kolejne pędy. To, co powiedziałem wcześniej, syngonia trzeba ciąć, będą miały ładny pokrój. Syngonium red spot tricolor. Jak nazwa wskazuje, trzy kolory na listkach. Blada taka zieleń, czy no, blady zielony, zielony i różowy. Syngonium confetti, zielone w różowe plamki.
Syngonium Pink Flecked. Syngonium Three Kings. Syngonium Grey Ghost. Syngonium Panda. Syngonium Pink Spot Allusion. Allusion czy Allusion, nie wiem, czy dobrze, czy poprawnie wymówiłem. Syngonium Ngern Lai Ma. Syngonium Rayji. Też welwetowe liście. To jest fajne. Syngonium Godzilla. Zobaczcie, jakie ma fajne listki poskręcane. Syngonium Yellow Aurea Variegata. To już są moje najnowsze nabytki. To jest Syngonium Pink Spot. Na różowym tle będą, jak się ładnie wybarwi, oczywiście, bo jest jeszcze malutkie, będą różowe, na bladoróżowym tle będą takie ciemnoróżowe plamki. Też jeden z moich najnowszych nabytków, Syngonium erythrophyllum, ale to nie jest Red Arrow, to jest to botaniczne, które ma mieć taki brokatowy połysk. No na razie jeszcze jest za malutkie, ale miejmy nadzieję, że to będzie zgodne z tym, co kupiłem, z opisem, że będzie właśnie to brokatowe. To jest Syngonium Red Spot. Też kupiłem maluszka, już się ładnie ukorzenił w tej chwili.
I mój najnowszy nabytek, Syngonium Milk confetti. Widzieliście już wcześniej confetti, czyli z różowymi kropeczkami. To ma być takie białe, mleczne. Jeszcze jest bardzo malutkie. Poczekamy, jak się wybarwi. Syngonia to już wszystkie, które Wam pokazałem. Na zakończenie pokażę jeszcze ciekawą roślinkę, roślinkę pnącą, która nazywa się Dischidia Discolor, która jest przepięknie ubarwiona. Zwróćcie uwagę na liście. Prześliczna. Roślina tworzy bulwkę i bardzo ładnie się pnie. To jeszcze jest maluch w tej chwili. Mam nadzieję przez lato, że osiągnie dużo większe rozmiary. Tył liści również ma taki jasnofioletowy, a bądź ciemnoróżowy, jak kto woli. Bardzo ładna roślinka. Pokazuję ją z syngoniami, ponieważ ona się nie kwalifikuje ani do filodendronów, ani do syngoniów, więc pokazałem jako ciekawostkę na zakończenie tego filmiku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia.